Hej, materiał! Materiał! Ty debilu! No i chuj.
Koniec? To ja retiruję.
Boże, materiał mnie zblokował, nie? I... A się wkurwiłem teraz. <laughs> No jadę dosłownie za nim, on na zerowym ERS-ie jedzie. Nie no kurwa, zjeb musiał mnie zablokować, ja pierdolę.
To na report będzie.
No na report będzie, no kurwa. Tak chamsko mnie zablokować, kurwa. Co ja mu zrobiłem? Matkę mu wyruchałem. Kurwa, no... Fioletowe czasy były.
No ja miałem fioletowy drugi sektor, a i tak widzisz, że czas mam bardzo słaby.
No ja będę z siódmej pozycji startować.
Ja z 14.
No wiesz, no dzisiaj i tak powywalają, ale kurde, no tak mnie zablokować!
30 seconds left in the session.
Dobra, retire, pierdolę to kurwa.
Spoko, i tak jesteś w lepszej pozycji ode mnie.
No tak.
Chłodna głowa w pierwszym zakręcie i do przodu. Bo pierwszy zakręt tutaj jest śmiercią.